Cześć, z tej strony Strefa Kibica, Przemek Sierakowski.
Rafał Kuliga.
A dzisiaj porozmawiamy o Mistrzostwach Świata, które zostaną zakodowane przez Polsat i niestety bardzo duża część kibiców ich nie obejrzy.
Zapraszamy.
Informacja dla wszystkich kibiców bardzo ważna. W otwartym Polsacie obejrzymy tylko ceremonię otwarcia oraz pierwszy mecz na Stadionie Narodowym, tak? Który zostanie rozegrany na Stadionie Narodowym.
Dla kibiców to jest jakiekolwiek pocieszenie, no bo ten pierwszy mecz, szczególnie narodowym, to myślę, że to będzie ciekawe. No natomiast no, to, że obejrzymy tylko jeden mecz w otwartym kanale, no to nie ma co ukrywać, to jest po prostu dramat kibicowski.
Aby zapobiec takim wydarzeniom jak to, które ma miejsce obecnie z sytuacją Polsatu i reprezentacją Polski w siatkówce, jakiś czas temu zostało sformułowane prawo, że wszystkie mecze reprezentacji Polski muszą, piłkarskiej, muszą być pokazywane w otwartych kanałach.
Piłkarskiej. No i to jest rozsądne, no bo wiadomo, że kibice chcą zobaczyć, a wtedy te jakby stacje telewizyjne nie mogą jakiegoś numeru nam wykręcić. No i właśnie w ten sposób zabezpieczyła się piłka nożna i ten sposób też zabezpieczyła się siatkówka, natomiast to wejdzie dopiero w przyszłych latach. No i problem polega na tym, że teraz tego przepisu nie ma, no i właśnie tak się na tym przejedziemy niestety.
My jako Strefa Kibica nie potrafimy zrozumieć jednej prostej rzeczy. Jakim cudem najważniejsza impreza sportowa, jaką są Mistrzostwa Świata, nie jest w stanie przyciągnąć sponsorów.
No jesteśmy mocno zdziwieni, no bo mówi się o tym, że siatkówka to sport narodowy numer 2 w naszym kraju. Mówi się, że to sport coraz bardziej popularny i może nie goni piłki nożnej, ale gdzieś tam próbuje przynajmniej, a mamy Mistrzostwa Świata, czyli drugą z największych imprez możliwych. I my nie jesteśmy w stanie zebrać sponsorów na to.
Pojąć tego, tak.
To jak to jest możliwe? Przecież Euro 2012 to była wielka, gigantyczna impreza i tam ci sponsorzy sami pukali do drzwi, a tutaj niestety tego nie ma.
Dzisiaj Rafałowi przed nagraniem tego odcinka mówiłem, że o Euro 2012, o tym, że się Euro 2012 zbliżało do Polski, było wiadomo już o wiele, wiele wcześniej.
To trochę jak Coca-Cola i coraz bliżej święta. To tam było Euro 2012, coraz bliżej turniej.
Tak. Dokładnie tak, a na dobrą sprawę ludzie, którzy nie interesują się siatkówką i nie mieszkają w miastach organizatorach, mogą nawet nie mieć pojęcia, że taka impreza w Polsce się odbywa.
Tak, no to powinno być siatkarskie święto, a jak na razie to wychodzi tak, jakby to była, nie wiem, na przykład Liga Światowa rozgrywana, a nie Mistrzostwa Świata. To powinien być dużo większy kaliber. Ale okej, stało się już, zakodowali nam Mistrzostwa Świata i bardzo cierpliwie czekaliśmy na to, jak drogie będzie to, żeby wykupić sobie te Mistrzostwa Świata. Okazało się, że prawie, prawie stówka. Dokładnie 92 z hakiem.
Bardzo.
No i to jest naprawdę spora cena jak na tylko mistrzostwa, bo nie wiem, ja tyle płacę za internet z telefonem, z czymś tam i mam to na cały miesiąc, tylko nic więcej.
Tym bardziej, że wielu kibiców tak naprawdę obchodzą tylko spotkania Polaków. Dlaczego w ogóle Polsat zdecydował się zakodować mistrzostwa? Główną linią obrony tej stacji telewizyjnej jest to, że główny sponsor imprezy wycofał się po prostu z finansowania tych transmisji i oni nie są w stanie jakby finansowo wyjść na jakby korzystnie, tak? I szczerze mówiąc, Polsat zachował się troszeczkę tak jak ja, czyli zostawił sobie wszystko na ostatnią chwilę.
Tak, no problem polega na tym, że skoro wie się coś od 2008 roku i zawiera się jakieś wstępne umowy wcześniej, no to jeżeli taki sponsor się wycofuje, to kara powinna być tak gigantyczna dla niego, że praktycznie <laughs> by się to zwróciło.
No chyba że Polsat zawarł taką umowę, że pozwolił sponsorowi odejść bez żadnej jakby utraty.
No ale to właśnie o to chodzi, że to by było troszeczkę nielogiczne. No wiadomo, że wydaje przynajmniej mi się, że Polsat spodziewał się, że tych sponsorów będzie więcej. I to jest podstawowy błąd.
Mhm.
Bo to jest błąd, ale też to jest smutne, tak jak mówiliśmy chwilę wcześniej, że tych sponsorów nie ma.
Mhm.
To prawda, to trzeba poprzeć Polsat, że no jednak mogli się spodziewać większego zainteresowania. Natomiast mogli też dmuchać na zimne jakby i się zabezpieczyć, czego nie zrobili.
Mhm.
Wyraźnie po prostu chcemy zaznaczyć, że to nie jest jakiś hejt na Polsat, tylko po prostu mamy wrażenie, że oni popełnili pojedynczy albo nawet serię drobnych błędów, albo pojedynczy duży błąd strategiczny.
Tak, nie robimy... Mhm. Polsatowi trzeba przede wszystkim oddać to, że właśnie dzięki tej stacji większość z nas wie, co to jest siatkówka i te mistrzostwa, myślę, też poniekąd są dzięki Polsatowi organizowane w Polsce, bo gdyby Polsat jakiś czas temu nie zaczął transmitować, nie wykupił praw do Plus Ligi, do meczów reprezentacji, to myślę, że to nie było i nie robił tego i nie transmitował tych spotkań w tak fajnej formule, w tak fajny sposób, w tak fajnym systemie, to myślę, że ta dyscyplina nie byłaby tak popularna w Polsce.
Mhm. Jasne, że tak. Tak, ja słyszałem taki argument, że to nie Polsat rozpropagował siatkówkę w naszym kraju, tylko sukcesy Złotek.
Mhm.
Bo one tam były pokazywane też w telewizji polskiej, prawda?
Tak.
Ja nie uważam w ten sposób. Ja uważam, że Złotka się przyczyniły na pewno w pewnym stopniu oczywiście, ale uważam, że główną tubą propagandową, <laughs> jakby tokolwiek nie brzmi, był właśnie Polsat i to on rozpropagował, to on się zajął tą siatkówką tak na porządnie w naszym kraju, jako pierwszy, więc też musimy to docenić, musimy o tym pamiętać i ta fala hejtu jest troszeczkę zbyt duża, mam wrażenie, jak na Polsat.
Czyli... Mhm. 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 Czyli no jest duża, bo ludzie...
No są rozczarowani tym, że nie zobaczą swoich ulubieńców, no to na pewno.
Tak. Na naszym fanpage'u też pojawiały się komentarze, że Polsat bierze udział w jakiejś teorii spiskowej, tak? Że pojawiają się...
Tak, to u mnie na Twitterze był taki komentarz właśnie jeden.
To Rafał przytoczy teraz.
Bardzo był ciekawy, nie pamiętam go w 100%, w każdym razie chodziło o to, że Polsat teraz rzucił tę cenę 100 zł za bilety i ludzie mają się przestraszyć, zacząć...
Mhm. Bo pamiętajmy, że, jeszcze przerwę Rafałowi, że abonenci cyfrowego Polsatu mogą te imprezy oglądać za darmo.
Tak jest, w sensie, że mają to jakby wkupione.
Mhm.
Płacą za abonament miesięcznie i mają imprezę. No to jest akurat fajna sprawa dla posiadaczy Polsatu.
Mhm.
No i właśnie, i teraz chodzi o to, że nawet ci, którzy posiadają najtańszy abonament, który tam jest za jakieś ileś tam złotych, on też ma to wkupione.
Mhm. Mhm.
No i chodzi o to, że niektórzy mają sobie wykupić te dekodery.
Mhm.
Jak wykupią dekodery, to już będą mieli to, czy nie będą musieli płacić tej stówy i w ostatnim momencie Polsat niby znajdzie złoty środek jakoś, żeby zorganizować, żeby to było w otwartym, ale ci, co kupili dekodery, już nie będą mieć.
Mhm. Tak, w dużym uproszczeniu chodzi o to, że akcja Dekodujemy Mistrzostwa Świata to jest akcja marketingowa Polsatu i ma na celu zwiększenie sprzedaży dekoderów.
Szczerze wątpię to, bo
To jest taka zasłona dymna, że aż po prostu nic nie widać.
myślę, że marketingowo mogliby na tym zyskać faktycznie, ale straciliby, czy finansowo mogliby na tym zyskać, ale straciliby bardzo dużo wizerunkowo i myślę, że to nie jest opłacalny ruch w jakimkolwiek stopniu.
Mhm. Ale przywołaliśmy teorie spiskowe, bo Strefa Kibica pod każdym kątem próbuje tę sytuację, tę sprawę przeanalizować. Za dzisiejszy odcinek dziękujemy Państwu z kanapy innej niż zwykle. Przemysław Sierakowski.
Rafał Kuliga.
Do usłyszenia w przyszłości. No.